Witam wszystkich, to dziś taki oto maluszek. Miejski, bardzo zgrabny crossover. Tego typu auta pojawiają się u mnie dość rzadko, ale kurczę, z drugiej strony tyle ich jeździ po naszych drogach, no to też trzeba je testować. Przed Wami Ford Puma drugiej generacji, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a jeśli chodzi o silnik jeden zero Ecoboost z dopiskiem Hybrid. Ale nie jest to klasyczna, taka tradycyjna hybryda, tylko miękka, automatyczna skrzynia biegów. I w dzisiejszym materiale przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz później skoczymy na próbę autostradową. O tak, jeden zero turbo, trzy cylinderki, takie próby autostradowe ja lubię. Ta maszyna jest na sprzedaż, link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Ma trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, jeszcze gwarancji rok ponad. Bardzo zadbane i fajnie skonfigurowane autko. Jeśli mowa o Fordzie Puma dokładnie. No, to pierwsza generacja Pumy była, nie wiem jak to opisać, była sportowizną taką, była taką małą sportowizną, ostry konkurent Opla Tigry, ale czasy się zmieniają, popularne są crossovery, suwy. Kojarzycie Forda Capri z dawnych lat? Myślę, że tak. No to zobaczcie sobie, jakiego Forda Capri aktualnie mamy w konfiguratorze. Była sportowizna, jest elektryczny S U V. No tutaj mamy miejskiego crossovera. Ford Puma drugiej generacji, no to taka powiedzmy uterenowiona, jakby troszeczkę podniesiona Fiesta, chociaż widziałem, że jest też Fiesta, ojejku, jak ona się nazywała? No powiedzmy cross country, taka też podniesiona, ale to Fiesta. Tutaj Puma, no to już zupełnie inny design. Bardzo dobrze ten samochód wygląda. Ja generalnie ciężko przyswajam małe crossovery, ale tutaj sylwetka jakby taka trochę spompowana, ale z drugiej strony również fit. Pakiet S T mega korzystnie na Pumie siada. Puma wygląda tak troszeczkę jak taki mały F-Pace'ik. No nie wiem, jakoś ta linia okien tutaj mi się kojarzy z F-Pace'em. Może też takie podmiksowanie z Mazdą C X trzy, bardzo słuszna naklejeczka. A morda, no to Maserati Grecale. Kiedyś myślałem, że trochę taka Giulietta jakby bez Scudetto, ale nie, wyszło Grecale. Pojawiła się Puma, a po niej Grecale, więc to jest trochę tak jakby Maserati od Forda zgapiło design. Nie, no nie będziemy tutaj nikogo pomawiać. Lakier Fantastic Red, chyba podwójnie metalizowany, coś takiego. No ludzie, samochody nie muszą być przecież czarne, białe, szare, srebrne. Przecież taki czerwony fajnie odmienia auto i jakby je indywidualizuje bardziej. Zobaczcie, jakie tutaj mamy ospoilerowanie jakby takie. Tutaj jest nawet prawdziwy przelot powietrza, aerodynamika. Czujniki parkowania przód-tył. Warto tutaj wspomnieć, że maszyna jest przed liftem. Dopiero niedawno jakoś, chyba rok temu wyszedł polift. No, poliftowa Puma po prostu tutaj będzie miała znaczek. Tak ogólnie najszybciej jak poznać. Wlot w grillu prawdziwy. Tutaj również prawdziwy. Reflektory LEDowe. Zwróćcie uwagę, takie małe autko, a felgi dziewiętnastocalowe, rozmiar opon dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści. Kurczę, w latach dziewięćdziesiątych to chyba nawet Mercedesy A M G nie miały aż tak dużych felg. A tu pyk, crossoverek, rzućmy jeszcze okiem na tył. Ten samochód, mimo iż nie jest jakimś nie wiadomo jakim dzikim No to wygląda dość wyzywająco i nawet wulgarnie, że tak bym to ujął. Te zderzaki, przecież to one tak tutaj sportowizną zawiewają. Jedna końcówka wydechu, ale prawdziwa, proszę, szczerość. Emblemat Ecoboost Hybrid. Pod tą wersją były też jeden zero EcoBoosty bez układu miękkiej hybrydy. Zajrzyjmy do bagażnika. Auto ma cztery i dwa metra długości, więc taki jakby no większy podniesiony hatchback. Ej, ale bagażnik czterysta pięćdziesiąt sześć litrów pojemność. Nie no i tak dziś rano zajrzałem tutaj, <laughs> naprawdę też się zdziwiłem, mówię, coś taki duży. Półeczka jest przymocowana do tylnej klapy zupełnie tak jak w Audi S siedem. Haczyki, wejście dwanaście woltów, tu podświetlenie i co ciekawe, pod spodem, pod podłogą mamy też przestrzeń bagażową, jest jej tutaj trochę i proszę, korek spustowy. Jakieś karpie sobie przewieźć, wyjąć, potem spuścić wodę, to co? Łopatką byście ją wybierali? Nie, korek spustowy i załatwiony temat. Przestrzeń pasażerska z tyłu, aż bym tutaj klamkę zrobił, żeby strollować troszeczkę Alfę. No, no i boczek drzwiowy jest trochę budżetowy, bo tutaj twardo, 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 jedynie ta część jest miękka na szczęście. Sam za sobą generalnie mieszczę się tutaj, gdy siedzę w rozkroku, ale ja tak ktoś by miał sto siedemdziesiąt pięć wzrostu, myślę, że tutaj by siadł jeszcze. Dwie osoby o wzroście sto osiemdziesiąt pięć centymetrów byłoby chyba ok. Całkiem sporo miejsca na głowę. Zwróćcie uwagę, to malutkie okieneczko jest z tyłu. Siateczki za fotelami. Nawiewu w tunelu tutaj nie ma, tylko schowek. I przestrzeń pasażerska z przodu, deska rozdzielcza. W zasadzie, no od razu widzimy, że jesteśmy w Fordzie. Widać ten fordowski design, czuć fordowski vibe. Przejdziemy do przodu. Posłuchajmy. No, to tak bardziej jakby basowo. Ten egzemplarz akurat nie ma systemu bezkluczykowego z zewnątrz, jedynie wewnętrzny, że nie musimy tutaj kluczyka nigdzie wsadzać, tylko wciskamy start, auto wykrywa. Kurczę, nie wiem, chyba nie ma tutaj tempomatu aktywnego, panoramy i elektrycznej klapy z tyłu. Ale wiecie, jakieś ledy, ładowarka indukcyjna, te właśnie półskóry, proszę bardzo. Zwróćcie uwagę, jak tutaj fotele wyglądają. Myślę, że schludnie. Ta tapicerka tutaj nadaje takiego sportowego charakteru. I boczek drzwiowy z przodu, no tutaj jest różnica, ponieważ ten cały element jest miękki i tutaj także super, bo tutaj dotykamy właśnie łokciem najczęściej. No i reszta już będzie twarda. Pamiętajmy, jest to segment B, crossover z segmentu B i ilość miejsca z przodu. Pozycja za kierownicą do zajęcia bez problemu, czy to osoba będzie niższa, czy wyższa. Sporo miejsca nad głową, sporo miejsca ma też to kolano. Tutaj będzie troszeczkę gorzej, no bo tunel, ale to u mnie w sumie normalnie, normalne przy dwóch metrach, często tak jest. Odpalimy sobie, bo dzisiaj ciepło, niech klimat tutaj chłodzi. No, silniczek sobie bzyczy. Zobaczcie, Virtual Cockpit, system multimedialny z Apple CarPlayem, czy też nawigacją. Android Auto, czy tutaj jest, moi mili, Android Auto? Hmm, sam nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy to jest, czy nie. Apple CarPlay tak. Widzieliście? To taka Puma, a nagłośnienie Bang and Olufsen. Ja pierniczę. Widok z perspektywy kierowcy.
Taka troszkę mniejsza jakby widoczność mi się tutaj wydaje, no bo auto ma niższe okna. Wiecie, z mniejszymi oknami wygląda tak bardziej drapieżnie. Deska rozdzielcza jest miękka. Tutaj na dole dopiero zaczyna się robić twardo, ale tutaj jest wciąż miękko o ten element. Dekory ala karbonowe z chromowanymi oraz czerwonymi wstawkami. Ten fejkowy karbon oplata nam tutaj również, tu dookoła też ten fejkowy karbon, ten ekran jakby z niego wychodzi. Przycisk do odpalania. Nawiewy, klima jednostrefowa automatyczna. Wszystko jest tutaj jasne. Ładowarka indukcyjna, U S B, lewarek, proszę. Taki prawdziwy, normalny, analogowy gałęcjusz. System start-stop, jako iż jest to miękka hybryda, no to auto od dwudziestu czterech kilometrów na godzinę potrafi nam się wyłączać już jak dojeżdżamy. I generalnie ma rozruszniku alternator, także wszystko to odbywa się mega płynnie. Nawet jak nam zgaśnie silnik na światłach i się chce odpalić, no to praktycznie tego nie poczujemy. Asystent parkowania, ten samochód sam potrafi zaparkować, kontrola trakcji oraz tryby jazdy. Wciśnijmy sobie, zobaczmy. Normalny. No, czekajcie, za szybko to wszystko. O, teraz normalne liczniki, tak to wygląda. Przejdziemy do następnego. Eko. I też wszystko nam się tutaj zmienia. Troszeczkę to trwa. Sportowy. O, tutaj wszystko tak groźnie, groźnie. I co tutaj jeszcze? Śliska nawierzchnia. Trochę to długo trwa. Boże święty, ale tego tutaj jest. Jeszcze coś jest? Nie, normalny już, ok. Wszystko to zaprojektowane jest dość ciekawie, ale w zasadzie jest też bardzo proste w obsłudze. Proszę bardzo, wskaźnik hybrydowy, czy na przykład ładuje nam tutaj baterię, bo jest to jakby taka rekuperacja, że auto zwalnia, tak wiecie, jakby hamuje silnikiem, ale czujemy taki ostrzejszy opór, to jest ładowanie baterii. I tutaj kolejna ikonka, jak ekonomizer pojawi się z tej strony, to znaczy, że jesteśmy napędzani również tak troszeczkę prądem. O, jest coś takiego, komputer pokładowy. Jeszcze mamy takie oto menu. Wybierz ekrany. Kierownica multifunkcyjna, sterowanie tempomatem, no tutaj głośniej, ciszej, ciszej radyjko. No i tutaj jeszcze kolejne przyciski. Manetki tutaj są, proszę Państwa. Kierownica sama w sobie jest bardzo, bardzo normalna, ale to w zasadzie plus. Dość gruby wieniec, tu skóra perforowana, tutaj gładka. Spoko wygląda, jest przyjemna w obsłudze, taka kierownica ze sportowego Forda jakby. No i system multimedialny, ale tak szybciuteńko. Tutaj mamy, proszę, wszystko do wyboru. Możemy sobie, nie wiem, ekran, tło ustawiać tutaj. Te tła są bardzo, bardzo delikatne. No cofamy, proszę bardzo. Tutaj jeszcze pojazd. No personalizacja taka, czasami potrafi się przyciąć ten system i musi pomyśleć. Nawigacja, telefon, audio, Ford Pass Connect. Co to jest? Hotspot. O. Lekkie lagi, ale jest prosty w obsłudze. Tutaj jest taki główny ekran. Jak wciśniemy ten domek, o, tak to wygląda. Jeszcze schowek.
Miękko opada, jest twardy, jest ok, ale pojemny bardzo. Normal ręczny, można sobie tutaj pofisiować troszeczkę. I podłokietnik nie jest regulowany, ale jest tutaj schowek całkiem taki pojemny. No, gasimy, zajrzyjmy jeszcze pod maskę. Jeszcze nie wspomniałem, pokazałem wam podsufitki, czarna. Czarna podsufitka wydaje się tutaj taka naturalna dość właśnie przy takich sportowych akcentach, różnych tych czerwonych przeszyciach. I silniczek trzycylindrowy, uturbiony jeden zero Ecoboost, jak się to podnosi, o tutaj, pyk, panie drogi. Jeśli mowa o jeden zero Ecoboost, warto tutaj częściej sobie troszeczkę zmieniać olej. Ten samochód ma trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, a już trzy razy olej był zmieniany, to dobrze. No i zalecam tutaj wlewać olej odpowiedni dla jeden zero EcoBoosta, trzeba zwracać na to uwagę i tak maszyna będzie śmigać. Tutaj dodatkowo, no mówię, był, jest tutaj taki, taki boosterek elektryczny. Ogólnie mamy tu sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych oraz sto siedemdziesiąt niutonometrów, ale ten buścik elektryczny ma jakoś piętnaście czy szesnaście koni oraz pięćdziesiąt niuta. No i co ten układ nam tutaj daje? Moment obrotowy przy przyspieszaniu, głównie przy niskich obrotach zanim wstanie turbo. Zmniejsza opóźnienie turbiny, odciąża silnik spalinowy, na przykład zasilanie od sprzętu oraz, tak jak mówiłem, płynnie włącza i wyłącza nam silnik, ale czekajcie, bo ja tutaj w ściągawkę sobie zajrzałem. Niby w A D A C sto siedemdziesiąt niutonometrów, a tutaj widzę sto dwadzieścia pięć koni i dwieście dziesięć niuta i nawet z pomocą tego boostera możemy tutaj mieć chwilowo dwieście czterdzieści niutonometrów. Instalacja czterdziestoośmiowoltowa, akumulator jest litowo-jonowy. No dobra, co, możemy zamykać? No mamy tutaj bolca. Auto waży tysiąc trzysta trzydzieści kilogramów mniej więcej i czas przejść do osiągów. Przyspieszenie deklarowane przez producenta do pierwszej setki dziewięć i sześć sekundy. Wiecie, czas w zasadzie jest taki normalny, ale tutaj jak miękka hybryda, no to fajna jest elastyczność. Tak na co dzień wydaje się ten samochód taki, taki ambitny, no. Prędkość maksymalna podobno sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i nie wiadomo, czy to jest skakańczyk, chyba nie. Dobra, przenosimy się pod autostradę, bo ten film będzie za długi. Szybka wycieczka. Jesteśmy na miejscu, odpalamy i od razu sobie skasujemy zużycie paliwa, trzeba przytrzymać. D, tryb sport. Jest sportowy. I co? Na początku będziemy jechać z włączoną klimatyzacją. No tutaj intensywność większą ustawię. Mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów Power Shift. Ja wiem, jak to brzmi, ale Power Shifty, o ile wiem, tutaj są spoko, bo jest to dwusprzęgłówka. A w Mondeo bodajże były e, hydrokinetyki? Ale nie pamiętam, możecie mnie sprostować. W każdym razie tutaj na grupach jakiegoś takiego problemu z tymi skrzyniami nie widziałem w Pumach. No i co? Na wstępie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Raczej ciężko będzie dzisiaj sto dwieście zrobić, skoro ten samochód ma wpisane sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i dzida.
No i spoko. I sobie ciśniemy. Tutaj jest ikonka takiego rozpędzonego kółka, że nam ten booster pomaga. O, teraz też przy wysokich obrotach nie pomaga. No myślę, że to kwestia Newta może tutaj jest. Wiatr mamy boczny. No teraz jest pod górkę. Auto pewnie ma troszeczkę niższą prędkość maksymalną, jak tam Focus i tak dalej, ponieważ jest po prostu wyższe. Ma spore koła. Dobra. Klimatyzację wyłączę w takim razie. Ciekawe. sto dziewięćdziesiąt ma wpisany ten samochód, ale strasznie wolne wyprzedzanie przed nami. A już sto osiemdziesiąt cztery było. W ogóle ja tutaj wyprowadziłem sobie antenę na zewnątrz od Raceboxa. No bo kurczę, jak to Fordzik jest, tutaj szyba podgrzewana. W ogóle coś tak pędziło z tyłu i zostało przytrzymane przez tą B M kę, co wyprzedzała. Ale to był też Ford Puma. Pumy dzisiaj szaleją, widzę. Grasują, pumy grasują. O, dobrze to brzmi. W ogóle jak się odpala ten samochód, to jest tutaj taka, taki, taki wypięty Jaguar ostro, czyli Puma. No Puma, Jaguar, wiecie. Też kociaki takie. No i dobra, tutaj kickdown, bo odcinek specjalny. No, z drugiej strony widzę trochę, kurczę, ruch jest. Szkoda, że nie ciśniemy z wiatrem. Chociaż pod wiatr w jedną stronę by było, z drugiej z wiatrem. Ale nie, z bokowca. Ale widzę na równej drodze to te sto dziewięćdziesiąt jest tutaj osiągalne. Patrzcie, no sto osiemdziesiąt siedem jest i to z bokowcem. Prawy pas, bo zawsze może ktoś być szybszy. I się wychylamy. No i to jest właśnie Niemiec. To jest, to jest właśnie Niemiec. Nie spojrzy w luster. Albo nawet spojrzy, <laughs> jedzie specjalnie, nie wyjeżdża, ale patrzy, by wyjechać komuś, nie? I tak szuka, no. Dobra, widzę, już nie pociśniemy, ale tutaj widzę, po łuku pojechaliśmy i tu chyba będzie z wiatrem, jak zawrócimy, wiecie? Z boku był, a tutaj będzie z wiatrem. Sprawdzimy sobie prędkości obrotowe może. Wrzucimy sobie tryb A kurczę, mnie wyprzedził. A tak myślałem, że może ja też będę patrzył w lusterko i polował na niego i mu wyjadę, ale pojechał za późno. Dobra, nieważne. Dobijemy sobie najwyższy bieg. Siódmy. sto czterdzieści kilometrów na godzinę to jest dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. sto dwadzieścia to już dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć i stówka to będzie dwa tysiące siedemdziesiąt dwa. Zjeżdżamy, zawracamy. Średnie zużycie paliwa póki co czternaście i trzy litra na próbie autostradowej. Co? Soundcheck jakiś? Soundcheck jakiś. Tryb sport szybciutko. Dobra, i dzida. Nie. Nie. Wiecie co? Troszeczkę tu słychać ten silniczek. Ogólnie teraz silniki przecież trzycylindrowe są dość ciche. Ale jak tak deptamy do dechy albo odpuszczamy i mamy otwarte okno, tutaj słychać prąd. Nie no, żartuję, ten alternator, po prostu rozruszniko alternator, że on się tam doładowywuje i tak dalej, taki jest taki wysoki yy, dźwięk. Zobaczymy, co to będzie. Jeszcze dałem tutaj na szybę nawiew, by ta kamera mi się schłodziła, ona jest strasznie gorąca, zaraz mi się wyłączy. No, może będzie sto dwieście jak z wiatrem? Hmm. No, teraz wiatr w plecy. Jeszcze tutaj cień aerodynamiczny za szaranem. No i teraz autko ma swobodniej. Już musiałem sprawdzić, czy klimatyzacja wyłączona. No, no, no. Paka dziewięć. Ole, tutaj równo, a jeszcze zjazdu z górki nie ma. Czyżby to był kaganiec? Moi mili. No, sto dziewięćdziesiąt dziewięć znowu. Kurczę, nie wiem. Kurczę, dwieście kilometrów na godzinę, ale nie, to jest taki kagańczyk, lekko elastyczny, ale kagańczyk. Zwalniamy. Nawet tutaj widzę dwieście jeden kilometrów na godzinę według G P S-u się złapało. No nic i dobra, myślę, że to by było na tyle. Pumka sobie poradziła dzielnie. Fajny, sympatyczny, miejski samochodzik, bardzo ładny. Nawet się zbiera. Dobrze to wszystko tutaj w środku wygląda. Tak przede wszystkim tradycyjnie. Ja wiem, że tutaj niektórzy napiszą, że Boże, kiedyś to były tam piętnastocalowe koła, teraz są piętnastocalowe tablety. No kurczę, nowoczesny samochód. Ten tablecik tutaj wystaje, ale W zasadzie na tle najnowocześniejszych takich aut typu, nie wiem, jak hyperscreeny są i tak dalej. Tutaj jest tak swojo. Ale dobra, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajta się.